Zapraszam Państwa radnych. Proszę zajmować miejsca. Szanowni Państwo, otwieram obrady siedemnastej A nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Elblągu. Na podstawie artykułu dwudziestego ustawy o samorządzie gminnym rozpoczynamy sesję nadzwyczajną siedemnastą A. Stwierdzam, że na ogólną liczbę dwudziestu czterech radnych w dzisiejszej sesji zgodnie z listą obecności bierze udział dwudziestu trzech radnych, co stanowi wystarczającą liczbę do podejmowania prawomocnych uchwał. Witam wszystkich Państwa, pana prezydenta, wiceprezydentów Elbląga, obecnych radnych Rady Miejskiej, witam zaproszonych gości, w tym przedstawicieli szpitali miejskich. Witam serdecznie panią Małgorzatę Adamowicz, dyrektor Delegatury Kuratorium Oświaty w Elblągu. I przechodzimy do porządku obrad. Radni otrzymali porządek na piśmie wraz z projektami uchwał. Czy są uwagi bądź inne propozycje do przedstawionego porządku? Nie widzę. Wobec tego przyjmujemy ten porządek bez głosowania. Takie są procedury, że w tym wypadku, jeżeli nie ma zmian, to taki porządek jest przyjęty. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu trzeciego. Odczytam postanowienie komisarza wyborczego z dnia dwudziestego lipca dwa tysiące szesnastego roku w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego Rady Miejskiej w Elblągu z powodu pisemnego zrzeczenia się mandatu. Na podstawie artykułu trzysta osiemdziesiąt trzy paragraf jeden punkt cztery, paragraf dwa a i cztery a ustawy z piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku Kodeks Wyborczy, komisarz wyborczy w Elblągu postanawia stwierdzić wygaśnięcie mandatu radnej Rady Miejskiej w Elblągu pani Małgorzaty Adamowicz w okręgu wyborczym numer pięć z listy numer trzy Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość w związku z pisemnym zrzeczeniem się mandatu radnego.
Postanowienie ogłosić w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego oraz podać do wiadomości publicznej. Postanowienie wchodzi w życie z dniem podjęcia. W związku z tym pragnę zaprosić panią Małgorzatę do stołu prezydialnego. Szanowni Państwo, chciałbym w imieniu nas wszystkich, radnych Rady Miejskiej, złożyć serdeczne podziękowanie pani Małgosi Adamowicz, radnej już drugiej kadencji, za piękną pracę na rzecz naszego miasta, za cenne interpelacje, za dbałość o, szczególnie o sprawy oświaty elbląskiej. Zresztą na tym stanowisku, które pani objęła, również pani będzie dbać o te właśnie kwestie. Chciałbym podziękować za współpracę i myślę, że ta współpraca dalej będzie owocna tutaj z Radą Miejską, będzie naturalna, że tak powiem. I życzyć pani na tym stanowisku dyrektora delegatury kuratorium owocnej pracy, efektywnej i satysfakcji, mimo tych trudnych wyzwań, które teraz czekają w dobie reformy oświaty, która się zbliża. Także jeszcze raz dziękuję w imieniu nas wszystkich. Dziękuję serdecznie za wspaniałą współpracę i pracę na rzecz naszego miasta.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować za ten czas, który spędziłam z Wami wszystkimi jako radna. Chciałabym szczególnie podziękować władzom miasta, urzędnikom, wszystkim radnym, dyrektorom jednostek organizacyjnych, dziennikarzom, którzy przekazywali relacje z naszych sesji. Chciałabym wyrazić podziękowanie za to, że moja praca przyniosła mi wiele doświadczeń, które mam nadzieję, że wykorzystam teraz w obecnej pracy.
Pracowałam w Komisji Oświaty, więc znam wszystkie niuanse związane z finansami, a to jest ważne w funkcjonowaniu oświaty. Teraz będę się zajmowała oświatą od tej strony pedagogicznej, ale zawsze będę miała na względzie również te wszystkie problemy, które, z którymi boryka się miasto, z problemami finansowymi zwłaszcza. Chciałabym również życzyć wszystkim Państwu, abyście w swojej pracy kierowali się zawsze mądrością, rozsądkiem i aby wasza współpraca była pozbawiona napięć, abyście wszyscy razem działali dla wspólnego dobra naszego miasta i aby, żeby, aby ta praca wasza wspólna zawsze gdzieś tam w tle, żebyście, żeby wam przyświecał człowiek, bo to jest chyba dla nas wszystkich najważniejsze. Dziękuję bardzo, życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. I przeczytam postanowienie drugie komisarza wyborczego z dwudziestego lipca dwa tysiące szesnastego roku w sprawie zmian w składzie Rady Miejskiej w Elblągu. Na podstawie artykułu trzysta osiemdziesiąt siedem paragraf jeden ustawy z piątego stycznia dwa tysiące jedenastego Kodeks Wyborczy komisarz wyborczy w Elblągu postanawia: w związku z wygaśnięciem mandatu radnej pani Małgorzaty Adamowicz wybranej w okręgu wyborczym numer pięć z listy numer trzy Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość stwierdzić wstąpienie w skład Rady Miejskiej w Elblągu w jej miejsce pana Pawła Kowszyńskiego, który w tym okręgu na tej samej liście kandydatów uzyskał największą liczbę głosów i nie utracił prawa wybieralności. Postanowienie ogłosić w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego i podać do publicznej wiadomości. Postanowienie wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę pana Pawła Kowszyńskiego o podejście do stołu prezydialnego, a wszystkich państwa proszę o powstanie. Odczytam rotę ślubowania radnego. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Ślubuję. Tak mi dopomóż Bóg.
Gratuluję serdecznie.
Zapraszam pana radnego Pawła Kopszyńskiego do stołu. Proszę zająć miejsce. Jeszcze gratulacje. Tak. Kwestia komisji, do których pan radny będzie przynależał, będzie rozstrzygnięta piętnastego września. Natomiast mam pytanie jeszcze takie, do jakiego klubu radnych pan czy się chciałby włączyć?
Panie Przewodniczący, podjąłem decyzję, że zostanę członkiem Klubu Zjednoczonej Prawicy, Klubu Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za tę informację. I od tej pory w sesji uczestniczy dwudziestu czterech radnych, zgodnie z listą obecności. Przechodzimy do punktu czwartego. Rozpatrzenie projektów uchwał i podjęcie uchwał Rady Miejskiej w sprawie. Projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasto Elbląg na lata dwa tysiące szesnasty dwadzieścia dziewięć, druk numer jeden przez siedem A. Projekt radni otrzymali na piśmie. Zmiany w uchwale wynikają między innymi ze zwiększenia w latach dwa tysiące siedemnaście dwadzieścia sześć wydatków bieżących, poręczeń oraz ze zmniejszenia kwoty długu w latach dwa tysiące szesnaście dwadzieścia pięć w związku ze zmianą formy udzielenia pomocy dla szpitala i z wykupu wierzytelności na poręczenie spłaty pożyczki. Stanowisko Komisji Finansowo-Budżetowej przedstawi jej przewodnicząca pani radna Halina Sałata.
Komisja pozytywnie jednogłośnie zaopiniowała projekt uchwały na druku numer jeden.
Dziękuję. Czy są uwagi do projektu uchwały? Pan prezydent, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Na czerwcowej sesji, kiedy Rada podjęła uchwałę o połączeniu obydwu szpitali miejskich, dyskutowana była też kwestia finansów szpitala przy ulicy Żeromskiego. Mówiliśmy wtedy, że połączenie szpitala będziemy realizować i to realizujemy. Natomiast mówiliśmy również o tym, że budżet miasta przejmie zobowiązania szpitala i stąd Kwota, która była wymieniana, czternaście i pół miliona, to jest ta kwota, która powstała w wyniku przejęcia zobowiązań dwanaście i pół miliona szpitala i dwóch milionów, które już wcześniej mieliśmy jako zobowiązanie, zobowiązanie miasta. Chcę powiedzieć, że zmieniona ustawa o zamówieniach publicznych dała możliwość wyboru przez szpital w drodze rokowań możliwości zaciągnięcia kredytu. Natomiast miasto, i taka jest propozycja uchwały, będzie zobowiązane spłacić ten zaciągnięty kredyt. Poprosiłem i złożyłem wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej, dlatego że do piętnastego września, gdybyśmy czekali, to część wierzycieli zrezygnowałaby już wtedy z umorzenia odsetek, a na ponad czterysta tysięcy pan dyrektor Gorbaczewski wynegocjował właśnie umarzania u wielu wierzycieli odsetek. Jest to bardzo ważna kwota i dlatego mój wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej wiąże się z tym, żeby do końca sierpnia jeszcze te wierzytelności mogły być popłacone, żebyśmy z części odsetek już wynegocjowanych również zeszli, żeby nie obciążało to bezpośrednio budżetu. Dlatego też te obydwie uchwały regulują sprawę finansów, którą podjęliśmy już w czerwcu, łącząc obydwie, obydwa szpitale. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są inne uwagi? Pan radny Michał Missan.
Dziękuję, panie przewodniczący. Wysoka Rado, panie prezydencie. Nie jest żadną tajemnicą, że szpital był wiele razy oddłużany, szpital miejski w Elblągu przez miasto, co zawsze obciążało budżet naszego miasta. Wszyscy mamy nadzieję, że to już jest ostatni raz. I może nie powiem, że oczekuję od pana prezydenta, ale życzę panu prezydentowi jednak udanego nadzoru nad, nad podległą jednostką. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Nie. Wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę Państwa, tablic nie ma, jeszcze na piętnastego mają być naprawione i zainstalowane, ale głosowanie będziemy obserwować na naszych pulpitach tutaj na czytnikach. Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciwny? Kto nie działa? Jeszcze raz spróbujemy. Teraz działa? Teraz działa. Bardzo proszę. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Kończymy głosowanie.
Nie działa. Zapraszam pana do... Jedna osoba nie wcisnęła. Może tam coś jest, widzę, że nie jest karta, na czytniku się nie wyświetla. U pani radnej. Proszę włożyć, może źle było włożone. Nie, będzie dobrze, bo widzę, chyba źle włożona karta była. Dobrze, dobrze. Powtórzymy. O. Proszę państwa, musimy powtórzyć głosowanie ze względów technicznych. Kto z państwa jest za? Nie działa? Jeszcze raz spróbujemy. Teraz? Teraz działa. Dobrze. Głosujemy. Kończymy głosowanie. Jest. dwadzieścia dwie osoby głosowały za. Jedna osoba chyba nie brała udziału, tutaj jest napisane. Uchwałę przyjęliśmy. Przechodzimy do projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie budżetu miasta Elbląga na rok dwa tysiące szesnasty, druk numer dwa przez siedemnaście A. Projekt Państwo radni otrzymali na piśmie. Uzasadnienie meritum jest takie jak poprzednio. Stanowisko Komisji Finansowo-Budżetowej przedstawi jej przewodnicząca pani radna Halina Sałata.
Komisja jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Jednocześnie na posiedzeniu komisji była mm, taka prośba, że po spłaceniu tych zobowiązań, żeby chcielibyśmy uzyskać informację, ile udało się wynegocjować odsetek, umorzenia odsetek od kontrahentów. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są uwagi? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Proszę mi powiedzieć, czy działa teraz? Działa. Kto jest za? Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu? Kończymy głosowanie. I tutaj mamy jednogłośnie dwadzieścia cztery za, a więc uchwałę przyjęliśmy. Proszę Państwa, zanim zakończę obrady tej sesji bardzo krótkiej, ale chciałbym jeszcze powiedzieć przede wszystkim kilka takich istotnych informacji. Wczoraj uczestniczyłem w uroczystościach pogrzebowych Inki i Zagończyka w Gdańsku. Złożony został wieniec w imieniu Rady Miejskiej w Elblągu. Była to wielka, piękna uroczystość patriotyczna, w której po siedemdziesięciu latach, jak Państwo wiedzą, mogliśmy pochować dwóch bohaterów, żołnierzy niezłomnych, awansowanych przez prezydenta Rzeczypospolitej na wyższe stopnie i oddać hołd należny, przywrócić im pamięć. Bo godność mieli na pewno, tak jak mówił prezydent Andrzej Duda, nie trzeba im przywracać godności. Tutaj godność trzeba przywrócić państwu polskiemu. Tutaj trzeba się zgodzić z tym na pewno stwierdzeniem prezydenta Rzeczypospolitej.
Poza tym informuję i zapraszam serdecznie na uroczystości, które odbędą się dzisiaj o czternastej. Nadanie nazwy, uroczyste nadanie nazwy rondu N S Z Z Solidarność o czternastej, krótka uroczystość, i osiemnastej obchody trzydziestej szóstej rocznicy Porozumień Sierpniowych, o osiemnastej msza, później przemarsz pod pomnik ofiar grudnia i dalsze uroczystości właśnie tam. Również pierwszego września organizowane są uroczystości, obchody upamiętniające wybuch drugiej wojny światowej, ofiary, które zginęły i żołnierzy, którzy walczyli w czasie tej największej wojny. O dwunastej pod Krzyżem Katyńskim uroczystości. Informuję też wszystkich Państwa, że od piątego września, czyli od przyszłego tygodnia, obowiązywać będzie nowy grafik dyżurów radnych. Egzemplarze zostały wyłożone na półkach w Biurze Rady Miejskiej. Informuję również, że do nieprawdziwych zarzutów na konferencji prasowej, która odbyła się niedawno z udziałem prezydenta i, i przedstawicieli radnych, odniesiemy się przy okazji następnej sesji, nieprawdziwych zarzutów dotyczących naszego tutaj postępowania czy rzekomego kłamstwa. Z uwagi na wyczerpanie porządku obrad ogłaszam zakończenie obrad siedemnastej A nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej.